Takie coś?
Co? A czemu nie takie coś? Chyba.
Chyba to się wchłana.
Na czym?
Na grzebieniu.
O. Diobły. Diobły. Im dalej, tym lepiej. Aż do wyjazdu.
I co, chłopaki, jedziemy?
Z koksem.
Nie mamy sprzętu, żeby was dziabać. Na co na co do internatu.
Pójdą grzecznie. Chodzisz? <clears throat> No chyba nie te drzwi. Mówię, że nie te drzwi. Ty, zostaw tą śrubkę.
Co, chłopaki, mam wam pomóc w decyzji? Tak, jeszcze kupę zrób na koniec.
No gdzie tu wracasz, dziadu durny?
Przyszedł po kolegów. No i co, sami żeście zostali. Także dzień dobry, witam serdecznie, bo chyba jeszcze e, się nie witałem w tym odcinku. E, na pierwszym timelapsie widzieliście, że e, tutaj właśnie trochę odświeżam. Mam nadzieję, że jak pomaluję te wszystkie drzwi, to też będę malował, to się nieco jeszcze rozjaśni. Tym bardziej właśnie, że ten kojec jest, jest już na gotowo, jest już otynkowany, owapnowany. Także tak to wygląda. No i teraz właśnie przegoniliśmy tych dziadów już tutaj. Koncert dzisiaj, bo muszą się zapoznać z nowym miejscem. Tak będą jeszcze do siebie krzyczeć tutaj przez te drzwi pewnie, ze swoimi dotychczasowymi kolegami z celi. Ale przyzwyczają się. Kwestia kilku godzin tak naprawdę i, i będzie cacy. No, także wyrzucamy obornik. Wyrzucamy obornik, następnie tych przegonimy tutaj i będziemy szykować właśnie ten kojec pod cielaki, czyli już tutaj zawapnuję, pościeli się na gotowo. Muszę dokończyć to jeszcze malować. No i w sumie tyle, wiaderkę jeszcze przyszykować pod odpajanie cielaków i one będą na ten moment w tym kojcu i chyba na zewnątrz otworzymy im dwa kojce, a te drzwi się zamknie. A później, w późniejszym czasie, gdybyśmy chcieli robić wybiegi na zewnątrz, czyli beton wylewać, to tych tutaj belgów zamkniemy na te dwa kojce wewnątrz, zamkniemy całkowicie wybieg na dwór, no i wtedy będziemy mogli tam pracować, a tutaj te dwie grupy sobie będą jakoś e, mieszkać.
No i w późniejszym czasie jeszcze tynkowanie tego kojca. E, może przez zimę uda nam się ściągnąć tą płachtę i zrobić tutaj też jakiś daszek ze sklejki, już żeby było tak jak ma być. E, I to, to zobaczymy, jak będzie wyglądać. E, no i wtedy też, e, też już w końcu ta dobudówka po czterech latach e, będzie e, jako tako wyglądać. Potem już tylko zostanie nam jakieś właśnie poprawki, malowania i tak dalej. E, ale no, główna robota będzie już zrobiona. W sumie to już jest zrobiona, bo kojce są używane od dawna. No i dobra, ja tutaj pozwolę sobie kolegów wyprosić na dwór. Ostatnio padało. Wybieg niestety nie jest zadaszony, więc tam mają troszeczkę mokro. Ale godzinka czasu, nic im się nie stanie.
Zamknął się te drzwi tu.
Zamknę, bo przymierzałem.
No to chłopaki wyszło.
O. H F X-y.
Także obornika e, mam tutaj dziewięć przyczep wywiezionych już. Chyba dziewięć, o ile dobrze liczę. Albo jedenaście. Coś ten deseń. E, mniejsza łoto. E, a dla zainteresowanych tematem, bo widziałem w komentarzach, że były pytania o poplon, e, no to w lepszych miejscach ten poplon e, wygląda właśnie tak.
Coś takiego mi się wysiało w gorszych miejscach, no to mało co. Z tego względu właśnie, że z tym siewnikiem muszę jeszcze trochę powalczyć do poplonów. Ta zasuwka mi nie działała, przez co się blokowało i miejscami po prostu chyba nie wysiewało. Tutaj tą część pola dosyć fajnie wysiało, natomiast tam od drogi jest już troszeczkę dziadostwo. Nie siało tak fajnie. Tak samo na drugim kawałku też mam podobnie. Także no coś trzeba będzie pokombinować, nie? No bo same rośliny, to co posiałem, to coś tam, coś tam wschodzi, coś tam widać. Także lekcja na przyszły rok jest. Raz, żeby zwiększyć troszeczkę normę. Dwa, właśnie, żeby, żeby ten siewniczek poprawić, no bo tak wydaje mi się, że nie powinno być. No ale to będziemy myśleć za rok, jak, jak trzeba będzie kolejne poplony wysiewać. Myszy są, dziury pełno. Teraz pogoda się pogorszyła, dużo opadów, zrobiło się chłodniej, więc mam nadzieję, że troszeczkę tego samoistnie padnie w polu, depopulacja mysz. No i tak to się prezentuje na ten moment. Dobra, plan działania jest taki, że wracam. Tato szykuje uchwyty na wiaderka do pojenia, żeby poić to w tamtym kojcu. Ja dokończę malowanie tych drzwi. Mam nadzieję, że kurczę te drzwi mi wyschną do, e, przez następną dobę. E, zobaczymy, jak nie, to będę kurczę coś kombinował jakimiś płytami, żeby to zostawić, żeby mi cielaki e, pofarbowane nie chodziły, jak się zaczną o to ocierać. No mogłem trochę wcześniej, ale tak mi się dopiero teraz skojarzyło, że fajnie by było to jeszcze opędzlować tą sklejkę, żeby to miało ręce i nogi, jak ten e, cielętnik, cielętnik, no na razie cielętnik e, jest już na gotowo zrobiony, można powiedzieć, ten kojec. E, no i te drzwi wejściowe, duże wrota e, też poprawię, bo, bo są takie e, byle jakie, to znaczy no byle jakie, no to, to fakt, ale mam nadzieję, że jak pomaluję tą siwą farbą, to ciutkę jaśniej się zrobi. E, też troszeczkę trzeba to e, podoprowadzać, żeby miało ręce i nogi. Dobra, nie marudzę, e, bo zaczynam stękać. E, jadę na gospodarstwo, także widzimy się już w dalszym etapie, może już po pracach, to wtedy powiem, co zostało zrobione, e, jak to wygląda i będziemy czekać na cielaki. Także do później.